Po tygodniu pełnym emocji w europejskich pucharach wracamy do rozgrywek ligowych. Na początek siódmej kolejki P K O B P Ekstraklasy Łódzki Klub Sportowy podejmuje Wartę Poznań, a Ekstraklasa włącza się w akcję Stadiony bez Barier, która przypomina, że stadiony to miejsca otwarte i bezpieczne dla wszystkich kibiców, także tych z niepełnosprawnościami. A na stadionie w Łodzi Stefan Sawicz, Sawicz w polu karnym L K S-u, Sawicz jeden do zera w dziesiątej minucie. Warta Poznań obejmuje prowadzenie po pięknej indywidualnej akcji Stefana Sawicza. Przed tym meczem Warta i L K S miały po sześć punktów na koncie. Co ciekawe, L K S, licząc także poprzedni sezon pierwszoligowy, nie przegrał u siebie od osiemnastu spotkań. No a tutaj z Wartą przegrywa, ale łodzianie ruszają do ataku i znakomitą okazję marnuje Bartosz Szeliga. Fantastyczna interwencja Jędrzeja Grobelnego. To on ocalił Wartę od straty gola. A to ponownie Szeliga, tym razem z lewej strony pola karnego, zagranie do Kaja Tejana i w ostatniej chwili Wiktor Pleśnierowicz świetnie interweniuje i po tym jak piłka odbija się od jego nóg, wędruje nad poprzeczką. A co tu robią obrońcy i Aleksander Bobek, Kajetan Szmyt wjeżdża do bramki, nie, piłka zatrzymana przed linią, a jednak w siatce, ale nie, gol nieuznany, bo wcześniej mieliśmy przewinienie, no ale fatalny błąd bramkarza L K S-u i Chotiego, który stracił piłkę, no ale jak się okazało, niezgodnie z przepisami. Ciągle jeden do zera dla przyjezdnych. I to już są oczywiście fragmenty drugiej połowy. Miguel Luis, Miguel Luis przewracany w polu karnym przez Marcina Flisa. Innej decyzji być nie może. Będzie rzut karny dla Warty Poznań, a skoro rzut karny dla Warty, to Kajetan Szmyt pewnym strzałem pokonuje golkipera L K S-u. Czwarty gol Szmyta w tym sezonie i czwarty z jedenastu metrów. Dzięki temu Kajetan Szmyt zrównuje się z Erikiem Exposito i Tomaszem Pekhartem na czele najlepszych strzelców Ekstraklasy. L K S jeszcze próbuje w końcówce zdobyć przynajmniej bramkę honorową, ale Kamil Dankowski nie trafia do siatki i ostatecznie Warta wygrywa w Łodzi dwa do zera. Dzięki temu w tym momencie ekipa z Poznania awansuje na piąte miejsce w tabeli. L K S jest tuż nad strefą spadkową, ale w tej kolejce bardzo prawdopodobne, że do tej strefy spadkowej spadnie. L K S Warta zero dwa. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.